Modlitwa do Jezusa Miłosiernego. Jezu Miłosierny, z pokorą staję przed Tobą i oddaję Ci wszystko, co noszę w sercu. Moje radości, troski, lęki i nadzieje. Wiem, że Twoja miłość jest większa od każdej słabości. Dlatego proszę, obmyj mnie swoim miłosierdziem, umocnij w trudnościach, napełnij pokojem i prowadź drogą prawdy oraz dobra. Uczyń moje serce wrażliwym na Twoje natchnienia. Naucz mnie przebaczać i kochać, tak jak Ty kochasz, a w chwilach ciemności podtrzymuj mnie swoją łaską. Jezu, ufam Tobie. Bądź przy mnie teraz i zawsze i zmiłuj się nade mną oraz nad całym światem. Amen. Dziękuję za wspólną modlitwę. Napisz w komentarzu swoją intencję, prośbę lub zwróć się do Pana Jezusa słowami: Jezu, ufam Tobie. Niech Bóg ma Was w opiece. Zasubskrybuj kanał Modlimy się codziennie, aby regularnie otrzymywać powiadomienia o pięknych i inspirujących modlitwach każdego dnia.